Cześć! Minęło już 7 dni i możemy podsumować wyniki naszego eksperymentu. Pierwsza rzecz, którą mogliście zaobserwować, szczególnie dobrze było to widoczne na początku, gdy rozpoczynaliśmy nasz eksperyment, było pojawianie się pęcherzyków gazu na powierzchni kości. Te pęcherzyki gazu następnie wędrowały w górę i łączyły się z powietrzem, które wypełniało słoik. Były to pęcherzyki dwutlenku węgla, gazu, który powstał w reakcji kwasu octowego, czyli jednego ze składników octu, z solami wapnia i fosforu, które budują kości. Spójrzmy teraz na kość z bliska. Wyłowię ją teraz przy pomocy szczypiec i osuszę trochę, tak żeby się pozbyć nadmiaru octu. To, co możemy obserwować na samym początku, <clears throat> gdy wyciągniemy kość, to to, że jest ona trochę bardziej blada. Nie ma już takiego intensywnego zabarwienia jak na początku. Nawet czasami można zobaczyć, co tam ma w środku. Widać struktury, które ją budują wewnątrz. Jak pamiętacie, w pierwszym filmiku próbowałem tę kość zgiąć, tak żeby ją właściwie przełamać na pół. No, nie bardzo mi się to udało. Spróbuję zrobić to teraz. Wyginam kość i zobaczcie, jak najbardziej się to udaje. Spróbuję teraz to zrobić w drugą stronę i też nie ma problemu. Kość się wygina, wszystko się tutaj udaje. Spróbuję teraz ją troszkę skręcić. Też jak najbardziej kość się nam skręca. W drugą stronę również kość się wygina. Już ta struktura jest coraz mniej trwała. Tutaj mieliśmy do czynienia z reakcją demineralizacji, czyli po prostu utraty tych struktur, które sprawiają, że kość jest taka twarda i sztywna. Doszło tutaj do reakcji kwasu octowego, który jest składnikiem octu, z solami wapnia i fosforu, które budują naszą kość. W kości został głównie sam kolagen i to właśnie kolagen sprawia, że kość jest taka elastyczna, może się wyginać na boki i możemy nią machać, jak nam się podoba. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten eksperyment. Swoimi wynikami możecie pochwalić się w komentarzach pod tym filmikiem. Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia. Cześć!